Ten klip z początku, z powitaniem i moim znakiem, powstał dzisiaj po, myślę, dwóch, trzech dniach praktyki alfabetu Morse'a. Postanowiłem zakupić klucz oraz podpiąć go do mojego transceivera U S D X, U S D R, dzięki temu, że ma on funkcję Practice C W. A jak do tego doszło? Próbowałem w Morsemanii, ale tam jakoś nie wychodziło przez dłuższy czas. Było to dla mnie toporne, tam kilkanaście liter może poznałem, ale odkryłem coś takiego jak Morse with Google, czyli aplikację googlowską, która dosłownie pomogła mi poznać alfabet Morse'a w dosłownie dwa dni. I to, co widzicie, to jest właśnie efekt titania po dwóch dniach. Wiadomo, że z osłuchaniem się i korespondencjami to jeszcze długa droga do tego, ale jeśli chodzi o naukę, to myślę, że nie ma nic, nic lepszego i zaraz to pokażę, dlaczego tak jest. Ten samouczek bardzo pomaga tak wzrokowo zapamiętać poszczególne znaki. Można na nim trenować poprzez stronę, bądź też poprzez aplikację. No i właśnie takimi symbolami pomaga zapamię- zapamiętać poszczególne litery, znaki. Na początku uczymy się całego alfabetu, później również cyfr, które są dużo prostsze. No i tu mamy na przykład taśma, oko, czy też łuk, łucznictwo. I to jest łatwo zapamiętać. Mamy tutaj wielokrotnie w różnych konfiguracjach te litery, ten, te, te znaki ćwiczone. Później oczywiście również jeśli się zawahamy, to mamy te znaki symbolami przypominane. Kolejny przykład. Mamy tutaj wąsik. Zaraz będzie literka E, A. No i zawahamy się na przykład nad literką T. Co to tam mogło być? Przypomnienie szybkie, że jest to taśma. Nie ma tu żadnego czasu, nic nas nie goni, możemy spokojnie sobie ćwiczyć. No i mamy literkę T, literkę I. Co to może być? Wahamy się.
Insekt, robaczek, dwa oczka. No i zapamiętujemy sobie. Literka M, również szybkie przypomnienie, gdy się poprzednio pomyliliśmy. No i wiadomo, że literka E, jedna kropeczka, bo mamy oko. Także według mnie to jest dużo lepsze narzędzie niż Morsemania. Tam nie mamy jakiegoś tam wzrokowego schematu. Jest to trudniej zapamiętać, ale po ćwiczeniu na przykład na tych googlowskich aplikacjach to jest mi dużo łatwiej w Morsemanii bez problemu już wszystko odgadnąć. Także myślę, że tą drogą trzeba iść. Oczywiście dużo ćwiczeń przede mną, na przykład jeśli chodzi o jakieś tam pierwsze łączności, ale dzięki znajomości alfabetu Morse'a będzie to, myślę, że otwartą drogą po prostu do pierwszych łączności. Także siedemdziesiąt trzy, pozdrawiam serdecznie i zachęcam wszystkich do próbowania swoich sił.